Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z autoterapią. Dzisiaj pokażę, jak skutecznie wymasować kończynę górną, po ludzku zwaną ręką, a może być to przydatne w przypadku łokcia tenisisty, łokcia golfisty, w przypadku bólu nadgarstka, może nawet cieśni nadgarstka, czy w przypadku bólów kciuka. Serdecznie zapraszam. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Casada, dystrybutor pistoletu MEDIGUN Pro. Jest to mocny, solidny pistolet, dlatego mogę go spokojnie polecić do autoterapii. Jeżeli przy zakupie pistoletu wpiszesz kod MARCIN, niezależnie czy z małych, czy z dużych liter, to otrzymasz osiem procent zniżki na ten produkt. Link do sklepu w opisie. Pamiętaj, że chodzi o Twoje zdrowie. I zawsze w przypadku wątpliwości co i jak, konsultacja z lekarzem, może fizjoterapeutą, czy warto robić tego typu masaż wibracyjny, gdzie go robić, czy mogę go robić i tak dalej. No bo jednak to jest jednostronny przekaz z mojej strony i nie będę w stanie skontrolować, jak Twoje ciało reaguje. Chciałbym omówić co i jak po kolei. Wiadoma sprawa, że to jest wsparcie procesu usprawniania. Czyli nie chciałbym, żeby to było odebrane w ten sposób, że teraz cudowny pistolet rozwiąże wszystkie problemy, bo jeżeli śledzisz mnie, a jeżeli nie, to zachęcam, przejrzyj mój kanał, to zorientujesz się, że ja raczej jestem nastawiony na uczciwą pracę, rzetelną pracę i na proces. No i pistolet może być świetnym rozwiązaniem tego, żeby wesprzeć stan kończyny górnej. Trochę inspiracją do tego filmu, wykorzystania masażu pistoletem, był odcinek o wzmacnianiu chwytu i siły chwytu ręki. Część osób być może ćwiczy, to już parę tygodni jak trenujemy siłę chwytu ręki. No i tutaj dochodzi do dużego napięcia i na pewno świetnym wsparciem w budowaniu siły, odsyłam do tego odcinka, zachęcam potrenować siłę chwytu, przyda się chyba każdemu, niezależnie od tego, jaki zawód wykonuje. To super sprawa jest dać trochę wytchnienia i ulgi ręką, więc to był taki pomysł, inspiracja na, na film, żeby może o, dla osób, które trenują siłę chwytu, żeby dać sobie ulgę. Ale z drugiej strony jest tak, że dużo osób miewa łokieć tenisisty, łokieć golfisty, bóle nadgarstka i tak dalej, dużo różnych problemów i wiele osób myśli, że jak ma łokieć tenisisty, no to trzeba tym pistoletem tutaj. Jak mam łokieć golfisty, to pewnie tutaj przy tym łokciu golfisty. Jak boli nadgarstek, to że pewnie trzeba robić coś wokół nadgarstka, a jak boli kciuk, to wokół kciuka. Otóż sprawa nie jest taka prosta, albo w pewien sposób, bym powiedział, jest prosta, jeżeli chodzi o użycie pistoletu. Bo chodzi o to, żeby porozluźniać całą możliwą do rozluźnienia mięśniopowięź kończyny górnej. I teraz niezależnie od stanu, czy to jest łokieć tenisisty, czy to jest łokieć golfisty, Czy to jest problem z kciukiem? Zachęcam do wymasowania całej kończyny, żeby ona cała się zrobiła luźniejsza, swobodniejsza, dlatego że tkanki ciągną się dalej. Niektórzy nazywają to taśmami, łańcuchami i tak dalej. Tkanki są ze sobą połączone i może się okazać, że poprawa w zakresie łokcia tenisisty będzie największa po rozpracowaniu taśmy bocznej na kończynie, po rozpracowaniu mięśnia naramiennego tkanek, tutaj za chwilę omówię. Może być tak, że problem z kciukiem będzie mniejszym problemem, jeżeli zajmiesz się zginaczami i rozpracujesz dobrze zginacze. Teraz kwestia zginaczy. Masz łokieć golfisty, to może nie do końca pracujesz dokładnie z tymi zginaczami i tylko widzisz te zginacze z tej strony, a nie tutaj od strony łokciowej. Więc za chwilę wszystkie szczegóły dotyczące anatomii. Jeśli chodzi o ten pistolet, to ja lubię tę końcówkę, mocna, konkretna, no ale musisz to dostosować do swoich odczuć. Z pewnością tego typu końcówka, łagodniejsza, delikatniejsza, też jak najbardziej wskazana. Może czasami, tylko to jest naprawdę, to jest jakiś detal. Może być tego typu końcówka, gdzieś tu przy, do wchodzenia w tkanki poziomo względem kości, będziemy tak wchodzili równolegle do kości, więc to może być dobra końcówka, ale to jest tylko jakiś detal techniczny. Myślę, że najbardziej w tym pistolecie chodzi o wibrację i to ona jest tutaj najistotniejsza. Stąd dyskusje się toczą, niektórzy uważają, że nie wolno pionowo w tkanki. No, nacisk na tkanki w różnych terapiach też bywa wyko- wykonywany pionowo. Oczywiście do rozciągania tkanek używamy więcej sił ścinających i pod kątem, co nie oznacza, że pistoletem to robimy. Bo pistoletem owszem, można po części wchodzić i te tkanki też niejako trochę przesuwać, pracować nad przesuwalnością tych tkanek, ale myślę, że tutaj kluczowe jest to trzęsienie się tkanek, czyli wibracja, która tutaj działa, więc jeżeli będziesz wchodzić pionowo na tkanki, no to może jakiś ortodoksyjny fizjoterapeuta, który gdzieś się nauczył, że nie wolno pionowo wchodzić, będzie mówił, że nie wolno wchodzić, natomiast myślę, że Ty musisz wyczuć. Nie? Pierwsza rzecz, chyba najważniejsza, bo będziemy masowali mięśniopowięź dookoła całej kończyny, czyli można po ludzku powiedzieć mięśnie całej kończyny aż po mięsień naramienny. I najważniejsza rzecz, gdzie tego nie robimy. Przyśrodkowa strona pomiędzy bicepsem a tricepsem, tak jak widzisz, nerw pośrodkowy, nerw łokciowy, nie będziemy chcieli tutaj y, działać. Czyli to jest to miejsce, czyli jak napniesz bicepsa, to pod bicepsem cała przyśrodkowa, miękka strona, nie wchodzimy pistoletem, nie wchodzimy też pionowo. Myślę, że tutaj akurat nie stwarzamy nacisku, po prostu nie atakujemy, można powiedzieć, odsłoniętych nerwów, niewielka ilość tkanki je okrywa. Tak samo jest to tutaj. Myślę, że to jest też ważny element, zanim zaczniesz masaż, żeby wykonać go, czy popróbować go, próbować go wykonać bez uruchamiania pistoletu, żeby się z tymi różnymi miejscami zapoznać. Myślę, że się domyślasz, że nerw łokciowy tutaj z tyłu, tam gdzie się wiele osób pewnie łącznie ze mną kiedyś uderzaliśmy, czy uderzamy łokciem, nie, też nie masujemy. Nie masujemy bezpośrednio kości, czyli nadkłykieć przyśrodkowy, czy nadkłykieć boczny, czy wyrostek łokciowy, tego nie będziemy masowali. Podobnie będzie z kością łokciową. Kości łokciowej nie będziemy masowali, ale już przy kości łokciowej jak najbardziej. Więc dobrze sobie wyczuć kość łokciową i zobaczysz, że przy kości łokciowej jest mnóstwo tkanki miękkiej. Tu jest zginacz łokciowy nadgarstka. Jesteśmy w tym miejscu. Silny, mocny mięsień. Więc myślę, że on jest istotny nie tylko dla łokcia tenisisty, to jest też istotny element zawsze, bo jeżeli masz sztywne, napięte zginacze, to zobacz, co się dzieje po drugiej stronie. Ta tkanka po drugiej stronie też jest mniej mobilna. Dlatego nawet jeżeli masz łokieć tenisisty i problem po tej stronie, na bocznej stronie łokcia, weź pod uwagę, że dobre rozluźnienie zginaczy może być świetnym rozwiązaniem dla y, łokcia tenisisty. Pewnie do, dookoła samego nadgarstka, ja nie jestem przekonany. Niektórzy wtedy biorą bardziej delikatną końcówkę i masują dookoła nadgarstka. Ja nie jestem do tego do końca przekonany, ale to jest też oczywiście moja opinia, subiektywna trochę. Ja jestem zdania, że to jest świetne rozwiązanie, czyli masaż wibracyjny tam, gdzie jest dużo tkanki miękkiej, więc kłąb kciuka bez dwóch zdań tutaj spokojnie masujemy, ale sam nadgarstek może niekoniecznie. Jestem zdania, że kolejność masowania dowolna, czyli czy rozpoczniemy dystalnie od dłoni i stopniowo będziemy szli proksymalnie, czy rozpoczniemy stąd, to już jest naprawdę kwestia indywidualna. Teraz kwestia też czasu. Może być tak, że więcej czasu poświęcisz na bark i ramię, bo będziesz czuć, że tutaj to napięcie jest największe, największa sztywność tkanek, a mniej właśnie w obszarach, które są już bezpośrednio związane z dolegliwościami. Więc to jest też kwestia nauczenia się. Niech będzie, że będzie trzy, trzy minutki, może cztery minutki na bark i ramię, cztery minutki, trzy, cztery minutki przed ramię. Tak, żeby ten masaż zajął gdzieś z piętnaście minut, około dwudziestu. Też nie do końca lubię tak farmakologicznie to wyliczać, ale tak, żeby mieć takie poczucie, że dobrze, już chyba więcej się ta ręka nie rozluźni i działamy. Mięsień naramienny, czyli ta buła z boku. Aktony boczne i przednie. Być może ważniejsze, trudno mi powiedzieć, bo to jest zawsze indywidualne. Przednie aktony, myślę, że to nie będzie problem z dostępem do nich. Boczne już dla niektórych jakaś gimnastyka, tylne trochę trudniejsze. Ale myślę, że też jesteśmy w stanie trochę, nie, do tych tylnych aktonów odrobinkę wejść. Masywny, konkretny mięsień. No wszystko zależy od tego, jaki masz, ale generalnie to, to nie jest taki mały mięsień. I też uważamy na wyrostek barkowy, w sensie nie pukamy w wyrostek barkowy, nie masujemy wyrostka barkowego, bo nic i takiemu to nie da. Natomiast tam, gdzie już jest tkanka miękka, mięsień naramienny, jak najbardziej, tak jak mówię, do wypróbowania kilka minut masowania.
Niegłupia rzecz zawsze na początek, tak jak ja teraz to robię, posprawdzać sobie ten mięsień, przemasować go niczym piłeczką, niczym jakimś narzędziem, żeby zobaczyć, w co będziemy wchodzili, bo to też da jakąś informację, że o, o, ten przód najbardziej tkliwy, najbardziej obolały, dobra, to będziemy wchodzili bardziej w przód, albo może to być bok. Teraz od mięśnia naramiennego będziemy schodzili w bok. Mięsień naramienny przechodzi w przegrodę międzymięśniową boczną, ale też mięsień naramienny łączy się z mięśniem ramiennym, który tutaj jest. Bez dwóch zdań istotna tkanka dla łokcia tenisisty, dlatego że to ta tkanka jest często sztywna u wielu osób, połączona z prostownikami. Ale to nie jest tylko tak książkowo, można powiedzieć, ta taśma boczna, bo mimo wszystko powięź głęboka mięśnia trójgłowego, mięśnia dwugłowego z boku dalej przechodzi tutaj, nie? Dalej się ciągnie. Oczywiście tak czysto technicznie w klasycznej anatomii mięsień dwugłowy ramienia, biceps, przechodzi w zginacze, bo tutaj jest jego przyczep, jest rozcięgno mięśnia dwugłowego, czyli przyczepiające się, czy przenikające, przechodzące w powięź głęboką przedramienia, ale jak spojrzysz sobie na tę część powięzi głębokiej, która tutaj jest, to ona przechodzi też na prostowniki. Dlatego myśląc pewnie o łokciu tenisisty, duża ulga może być w przypadku pracy też z tymi mięśniami, nie tylko z prostownikami. I tak samo jeśli chodzi o zginacze, też żeby może zrozumieć trochę budowę tego obszaru. Jeżeli masz problemy z łokciem golfisty, czyli tutaj, to weź pod uwagę, że ten obszar zginaczy, kiedy właśnie my pracujemy, może się napinać, czy być bardziej spięty, sztywny poprzez biceps, bo biceps to nie jest tylko mięsień, który tam się przyczepia do kości, ale także część jego przyczepów, czy jeden z jego przyczepów, to jest właśnie rozcięgno tutaj i powięź głęboka. Dlatego rozpra- dobre rozpracowanie bicepsa też może być fajnym wsparciem dla zginaczy i dla łokcia golfisty. Czyli tutaj opracowujemy część ramienia, miejsce przy miejscu wyszukujemy co i jak. Też myślę, że spokojnie z trzy cztery minutki można na to poświęcić. Prostowniki. I to już jest kwestia wyczucia. Jeżeli masz aktywny łokieć tenisisty, podrażnione, obolałe te przyczepy, to tutaj pytanie, czy delikatna końcóweczka, delikatniejsza, drobne wibracje, rozluźniona ręka, właśnie może fajnie wsparta, żeby była. A prostowniki, w których nie ma już stanu zapalnego bólu, tu w prostowniki, konkretne wejście i no i tutaj to już jest intensywniejsza praca, intensywniejsza, mocniejsza praca, oczywiście zawsze przyjemna, to musi być przyjemne. Nawet jeżeli natrafisz na jakieś miejsce bólowe, to musi być taka, jakieś poczucie, że o, rozpracowanie tego miejsca przyniesie korzyści. No jeżeli robisz coś i bardzo boli i jeszcze nie daj Bóg nasila Twoje dolegliwości, to przerywasz od razu, w ogóle nie, nie ma dyskusji tutaj. I tutaj też dobrze jest rozpracować już tą grupę boczną, gdzie jest prostownik promieniowy długi, krótki.
Prostownik promieniowy długi, krótki nadgarstka to jest tutaj, bo to się przyczepia do nadkłykcia bocznego. Czyli cała ta masa tkanek, którą jesteśmy w stanie uchwycić szczypcowo od strony kciuka. Czyli jak ustawisz kciuk, to zobaczysz, że to jest cała masa tkanek, którą można uchwycić szczypcowo, swoją drogą przemasować, można powiedzieć ręcznie, żeby tu poszukać jakichś punktów spustowych, tkliwości, zobaczyć, gdzie jest najwięcej problemu i za chwilę wchodzimy w tą tkankę. I teraz nie bałbym się w nią wchodzić pionowo od góry, to co mówiłem, aczkolwiek pewnie dobrym rozwiązaniem jest wejście w taki sposób, żeby troszeczkę tę tkankę zepchnąć poziomo względem kości, nie? Czy jest kość i poziomo względem kości, to na pewno jest świetne rozwiązanie, żeby w tę tkankę wejść troszeczkę pod takim kątem. Myślę, że to widać, dlatego ja tą końcówkę lubię, bo ona się fajnie wkleja, wczepia, że można wejść i teraz włączyć pistolet i, i wykonać yy, pracę. Podobnie będzie ze zginaczami, że tu też, no nie bałbym się, to jak to powiedziałem, wchodzić pionowo w te tkanki, ale może teraz użyjemy tej innej końcówki, ale też jakąś wartością dodaną jest wejście w tę tkankę, tu kości biegną w ten sposób, to chyba oczywiste w sumie. I teraz pionowo względem tych tkanek, które tu można przesuwać albo dopromieniowo, albo dołokciowo, to też tym pistoletem z tą końcówką, każda inna też się nadaje, ale ta jest super, że można zepchnąć troszeczkę, zepchnąć troszeczkę te tkanki. Teraz dołokciowo, czy to co mówiłem od tej strony, wejść i pospychać te tkanki troszeczkę dopromieniowo, tu przy kości łokciowej. Oczywiście już za nadkłykciem przyśrodkowym tej w rowku nerwu łokciowego nie masujemy. Też kwestia może pod kątem wchodzenia, jakiegoś spychania tych tkanek. To nie jest masaż klasyczny, to nie jest drenaż limfatyczny. Nic się w moim odczuciu nie stanie, jeżeli będziesz pracować od serca, bo tu się tego niektórzy boją, że przecież masaż powinien być wykonywany dosercowo, bo tak płynie krew w naczyniach żylnych. Nie bałbym się tego, jak to będzie, bym powiedział, tak nawet dosyć spontanicznie wykonywane, nie tak metodycznie, pasemko po pasemku i jeszcze wszystko do serca. To chyba trochę przeceniane. Mi się wydaje, że to jak zrobimy w drugą stronę, naprawdę się nic nie stanie, tym bardziej, że w, w tę drugą stronę to będziemy troszeczkę odciągali tkanki od nadkłykcia. Wszystko zależy, czy patrzysz na układ mięśniowy, czy mięśniowo-powięziowy, bo jak mięśniowy, no to stara szkoła, powięź ciągnie się w różnych kierunkach, ciągniemy te tkanki w różnych kierunkach. Kłąb kciuka, dłoń, czyli te miękkie elementy na dłoni, bez dwóch zdań, super sprawa. I właśnie jeżeli masz cieśń nadgarstka, no mam nadzieję, że to rozumiesz, to nie jest leczenie cieśni nadgarstka, ale z drugiej strony to jest jakieś wsparcie procesu e, Neuromobilizacji, może jakiegoś rozciągania tkanek, wzmacniania. Jeżeli szukasz jakichś rozwiązań zachowawczych i, i po porozumieniu z lekarzem, chirurgiem ortopedą, może neurologiem ustaliliście, że dobra, próbujemy zachowawczo, to to jest jakiś element. Nie? To jest czasami taka obawa z mojej strony jako fizjoterapeuty, że jak ktoś widzi, że jest sprzęt, że po prostu, aha, można go sobie kupić i terapia jest taka, to na pewno będzie fajniejsza niż jak ja coś robię bez sprzętu, poruszam, ćwiczę, gimnastykuję, robię neuromobilizację i tak dalej. No tak do końca nie jest, to jest naprawdę wsparcie. Może przynieść ulgę, niekoniecznie może rozwiąże wszelkie możliwe problemy. Kłąb, fragment po fragmencie, może takie, nie wiem, do zwrócenia uwagi taki element, żeby nie wymasowywać tylko i wyłącznie kłębu tutaj, ale też pójść na tę stronę, czyli spojrzeć sobie na kłąb od tej strony. Oczywiście może do jakiegoś dużego dostępu do mięśni kłębu kciuka tutaj nie ma, chyba że do przywodziciela palucha, ale jest pierwszy mięsień międzykostny grzbietowy, często ponapinany, więc tutaj jest poduszeczka, w którą warto wejść i którą warto porozluźniać. Tak samo kłębik palca małego. No zdecydowanie wiadomo, że ta okolica będzie istotniejsza, jeżeli masz mrowienie, drętwienie czwarty, piąty palec, jeżeli byłby jakiś problem z nerwem łokciowym, to tu też może to przyniesie jakieś korzyści, ale to musisz obserwować. Bo jeżeli jest tak, że masowanie nie przynosi korzyści, a już nie daj Bóg nasila, to, to z tym masowaniem tutaj nie wchodzimy. Może ważna uwaga też co do kciuka, żeby wziąć pod uwagę, że jak napniemy rękę i się pojawią ścięgna zginaczy, to ważny mięsień, który się tu kryje, on jest pod spodem tu, ale bardzo duży, jest to bardzo duży mięsień, jest to zginacz długi kciuka, czyli na kości promieniowej tutaj leży masywny zginacz kciuka. Więc jeżeli odczuwasz dolegliwości bólowe kciuka, to to nie jest tylko ten obszar, który zawiaduje, porusza kciukiem, to jest także ten obszar, więc tu, szczególnie ten, bo to jest zginanie w, w kciuka jest używane no, często w wielu zawodach, od masażu począwszy pewnie na, na skończywszy na innych różnych zawodach fizycznych. Więc tu jest kwestia pracy na kości promieniowej, ale też tutaj mamy pozostałe prostowniki odwodziciele kciuka. Więc jak sobie poruszasz kciukiem, poruszasz kciukiem, to zobaczysz, że w tej dolnej jednej trzeciej tu mamy mięśnie kciuka. Tu są widoczne w brzuśce e, tych mięśni. Więc jak jest kciuk, to w przedłużeniu tu będziemy mieli, jak będziesz poruszać, może nie są takie łatwe do palpacji, ale mniej więcej w ten sposób biegną. Więc tu, gdzie by się wydawało, że jest tylko kość, można popukać, podotykać, tak, tu jest tylko kość, to nagle na tej kości są brzuśce. I dopiero tu się zaczynają pozostałe mięśnie. Więc to też weź pod uwagę, przy problemach z kciukiem dobrze jest tutaj powjeżdżać. Tak jak powiedziałem, kolejność dowolna, więc ja sobie zostawiłem na koniec mięsień trójgłowy, ale myślę, że to jest naprawdę kwestia indywidualna. Duży, masywny mięsień. Nie wchodzimy tylko w niego od tej przyśrodkowej strony, czyli w, można powiedzieć przyśrodkowo od przodu, natomiast tu już od tyłu w głowę przyśrodkową, w głowę długą, w głowę boczną. Myślę, że wchodzimy. To może być fajna pozycja do pracy, czyli ręka uniesiona, ona jest troszeczkę zgięta i tutaj w ten sposób. To jest też jakiś sposób może dotarcia do tej części tylnej mięśnia naramiennego, więc tutaj też przy okazji można wrócić do e, mięśnia naramiennego. Praca z prostownikiem de facto, czy z mięśniem trójgłowym, no może być korzystna dla problemów bólowych łokcia. I to nie tylko łokcia golfisty czy go, go, łokcia tenisisty, bo nie zawsze mamy do czynienia z łokciem golfisty czy tenisisty, kiedy jest przeciążony i obolały łokieć. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za wsparcie, szczególnie tym, którzy wspierają mnie poprzez serwis Buy Coffee. Zachęcam do napisania komentarza, podzielenia się swoimi uwagami. Ja polecam ten pistolet, bo jest mocny i dobry, ale jak wiesz, nagrywałem też odcinki o innych pistoletach, więc jeżeli wolisz niskobudżetowe pistolety, to one też działają, tylko one wtedy nie mają takiej pary. Wszystko zależy od tego, jakie są Twoje potrzeby. No dobra, tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!